Najnowsze wydanie serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News. Waldemar Uberna, witam Państwa. Dobrowolne i bezinteresowne udzielanie wsparcia osobom potrzebującym to rzec można słubicka specjalność. W związku z tym w miniony czwartek w Urzędzie Miejskim w Słubicach odbyło się spotkanie mające na celu skoordynowanie działań pomocowych dla Michałka Bienia. W sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Słubicach odbyło się spotkanie zawiązującego się Komitetu do spraw Zbiórki Charytatywnej Michała Bienia.
Chcemy działać szerzej, zebrać wszystkich ludzi, którzy działają na rzecz Michałka, ale do tej pory ci ludzie byli rozproszeni. Każdy troszeczkę na własnym podwórku, troszeczkę z własnymi pomysłami, ale nam zależało na tym przede wszystkim, żeby to było takie troszeczkę bardziej skoordynowane. I zrobiliśmy w tamtym tygodniu pierwsze spotkanie, dzisiaj jest kolejne i z tego wyniknie nam harmonogram działań na rzecz Michałka. To jest bardzo dobre, bo pierwsza rzecz jest taka, że musimy wyjść poza gminę. Zresztą ja o tym mówiłam już wielokrotnie, wszyscy są tutaj zgodni i chcemy dalej działać. To, co jest tutaj, super. Pomaga, działamy, zebraliśmy bardzo dużo pieniędzy, ale teraz musimy poprosić ludzi z całej Polski o to, żeby nam pomogli. No wiadomo, że dobro się mnoży, nie może być inaczej. Zresztą to też była idea naszego komitetu wyborczego, że my tam już zapoczątkowaliśmy taką ideę Słubickie Anioły. To na razie jest bardzo robocza wersja, ale chcemy pod tą nazwą pomagać tym, którzy tej pomocy oczekują i działać jakby tak bardziej, tak jak powiedziałam, skoordynowanie. Mamy osoby, które będą się zajmowały konkretnymi eventami, wydarzeniami na rzecz Michałka i bardzo dobrze, bo te osoby chcą działać.
Chcielibyśmy, aby zbiórka wyszła poza zasięgi gminy, aby wszyscy ludzie, którzy już pomogli w zbiórce, bo to jest bardzo duża grupa ludzi, pomagała dalej, ale już w rozpowszechnianiu tej zbiórki, w pomocy, nagłaśnianiu jej, co potrzeba, potrzeba tego, potrzeba ciasta, potrzeba tego. Bardziej zależy nam teraz, żeby ludzie włączyli się z akcjami na przykład swoich, jakie mają usługi do zaproponowania, czy pomocy w meczu, czy ogólnie pomocy. Nie ma rzeczy niemożliwych, zawsze warto wierzyć, zawsze warto pomagać i czy to jest pomoc materialna, czy to jest pomoc usługowa, czy chociażby wspierać osoby, to jest zawsze pomoc. Powstał pomysł, aby powstała grupa komitetu, która Będzie co tydzień, co tydzień, co dwa w związku z potrzebami. Spotykała się i omawiała najważniejsze problemy, potrzeby, co trzeba teraz, co jest do zrobienia, co się udaje, co się nie udaje. Każdy każdego będzie wspierał i będzie pomagał. Nagłaśnianie, pomoc, co komu potrzeba, wymiana informacji, wszystko, co potrzeba.
Wierzymy, że konsolidacja pomocy realizowana przez powstający komitet doprowadzi do zebrania niezbędnej do leczenia Michałka kwoty. Od 8 do 12 lipca dzieci z gminy Słubice uczestniczyły w drugim turnusie półkolonii na sportowo. Półkolonię zorganizował Słubicki Ośrodek Sportu i Rekreacji, a patronat nad wydarzeniem objęła burmistrz Słubic pani Marzena Słodownik.
Bardzo się cieszę. Fajnie, że te buźki się cieszą, fajnie, że śpiewają, tańczą, chcą na następny rok przyjść tutaj, także no ja przede wszystkim chcę za całość, za całe 2 tygodnie podziękować organizatorom i podziękować wszystkim, którzy się włączyli w działania i zrobili tak świetne zajęcia dla dzieci wakacyjne. Super, bardzo Wam dziękuję.
Tak, po prostu jeżeli widzimy, że dzieci są zadowolone, jeżeli dzieci są radosne, jeżeli dzieci aktywnie po prostu uczestniczą w zajęciach, jest to dla nas po prostu nagroda. Ja nie ukrywam, że po podjęciu decyzji, tak, o organizacji półkolonii, to zawsze rozmawiam po prostu z kolegami w tym zakresie, co możemy zrobić, jak możemy zrobić i kto może pomóc, bo to jest bardzo ważne. Kolega Jacek Grześkowiak, który na co dzień jest nauczycielem wychowania Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, mimo ciężkiego rocznego trudu podjął się dwutygodniowej opieki nad dziećmi i jemu szczególnie za to serdecznie dziękuję. Ale dziękuję dzieciom, dziękuję szczególnie również rodzicom, bo widać, że po prostu wychowują bardzo wspaniale swoje dzieci. My przez te 2 tygodnie po prostu nie mieliśmy z dziećmi żadnych, naprawdę żadnych kłopotów, ani wychowawczych, ani porządkowych innych. Natomiast również chcę bardzo serdecznie podziękować całemu samorządowi gminy Słubice, bo bez wsparcia samorządowego trudno byłoby nam to wydarzenie w postaci półkolonii zorganizować. Ale nam też zależało na tym, żeby po prostu dzieciom pokazać obiekty Słubickiego Ośrodka Sportu, jakie one są, co można po prostu na tych obiektach uprawić i jak aktywnie można po prostu spędzać czas. I myślę, że te wszystkie elementy nam się udało zrealizować. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję i zapraszam za rok, jeżeli oczywiście pozwolą na to i sytuacja, i warunki. Dziękuję bardzo.
To jest niewątpliwie po pierwsze sukces wielkich organizatorów, bo też tyle osób, żeby tutaj było na tej półkolonii, to się nie bierze znikąd. Czyli gdzieś jest dobra informacja, że tutaj dzieci spędzają miło, fajnie czas, na sportowo, zdrowo przede wszystkim, bez telefonów, no to jest na pewno coś dobrego.
Wspomniane było, że dzieci zadowolone, że smacznie tutaj podają im jedzenie, że są uwielbiani przez swoich wychowawców tutaj kolonijnych, półkolonijnych, ale też ze wzajemnością. To było widać, jak się tulili do nich. To właśnie świadczy o tym, że ta półkolonia na pewno się udała i dzieci na pewno są mega zadowolone. Trzeba im życzyć teraz dalszych szczęśliwych wakacji, zdrowych, bez żadnych kłopotów. I niech radośnie wracają do szkoły i się dobrze uczą.
Entuzjazm dzieci, ich radość i uśmiech to ewidentne dowody na to, że półkolonie spełniły swoje zadanie, a dzieci w dalszej części wakacji mogą doskonalić nabyte podczas półkolonii nowe umiejętności. Łukasz Fabiański to postać niewymagająca specjalnego przedstawiania. A jednak ten wielokrotny reprezentant Polski, obecnie bramkarz West Ham United, też kiedyś rozpoczynał swoją piłkarską karierę. Zapraszam na materiał filmowy, w którym być może zobaczymy następcę, a może nawet następców naszego znakomitego goalkeepera. Promet Keeper Camp to coroczne wydarzenie organizowane przez założyciela Promet Keepers Academy Mirosława Dębca. Miniony piątek na jednym z obiektów Sosiru był dniem podsumowującym tegoroczną edycję.
W porównaniu z zeszłymi edycjami mamy delikatną zmianę. Zamiast 5 dni mamy aż 7 dni atrakcji. Z tego względu, że na terenie Sosiru jest też rozgrywany turniej Piłkarska Kadra Czeka. 5 dni jesteśmy na terenie Sosiru, 2 dni jesteśmy na terenie szkoły numer 3. Mamy dużo atrakcji, jak co roku. Nasza dewiza mówi o wszechstronnym rozwoju. W zeszłych latach dzieci trenowały golfa, palanta. W tym roku również postawiliśmy na tenisa, także również podziękowania dla trenera Grzegorza, który prowadzi szkółkę ProTenis, bo każdy mógł spróbować swoich sił również w tenisie. 30 uczestników. W tym roku troszkę zmiana, jeśli chodzi o kadrę trenerską. Mieliśmy 3 trenerów dorosłych, ale też mieliśmy trójkę naszej młodzieży, absolwentów naszej akademii, Gabrysia Kiałka, Kacper Majchrzak i Hubert Dobrowolski, prawie pełnoletni i tak naprawdę bardzo wspomogli sztab. Byli takim wzorem dla tych młodszych kolegów i też dla nich to taki bodziec, że może też jacyś nowi, młodzi szkoleniowcy nam tutaj urosną przy okazji. Pierwsze sukcesy są, mamy chłopców, którzy są w kadrze województwa lubuskiego. Mamy na razie uważam taką osobą, którą nie lubię wyróżniać osób, ale która bardzo fajnie rokuje, jest Michał Pakirski, rocznik 2011, który już jest zapraszany przez kluby Ekstraklasy, między innymi Zagłębie Lubin. Ale mówię, to zobaczymy, to wiele czynników jeszcze wpłynie na to, Czy rzeczywiście uda się, bo ta kariera sportowca jest ciężka i to wielu czynników na to się składa, nie tylko trening bramkarski, piłkarski, odżywianie, dbanie o siebie, jeśli chodzi o sen, o regenerację, także no mówię tutaj wiele czynników jeszcze wpłynie na to, czy ktoś ten sukces odnajdzie. Tak jak 2 lata temu, 3 lata temu już Łukasz Fabiański u nas się zjawił na kampie bramkarskim i powiedział takie fajne słowo, że trzeba trafić na taką odpowiednią osobę w swoim piłkarskim szlaku i myślę, że to też jest ważne, bo pytanie, czy po odejściu z akademii i pójściu dalej takie osoby będą miały takiego swojego mentora, żeby oparcie, która ich później dalej ukierunkuje w kierunku profesjonalnego sportu.
Szósta edycja. Mirek Dębiec zaczyna być historią bardzo fajną w naszym mieście. Wziął się za młodych bramkarzy, pięknie to promuje, pięknie ich tutaj ćwiczy. Wziął się za Kampę, czyli Palanta. To jest kolejne jego dziecko, dzieło, które idzie w świat, idzie w Polskę na pewno. Wiele wydarzeń. Jeśli chodzi o dzisiejszy obóz, muszę powiedzieć, że jestem zdumiony, że tyle osób bierze udział w obozie bramkarskim bądź co bądź, czyli dosyć wąskie, bym powiedział, wąska specjalizacja. Tym bardziej serce rośnie. Niech idą w stronę największych bramkarzy Polski, Szczęsnego, naszego Fabiańskiego. Być może ktoś z nich kiedyś będziemy oglądać, któregoś z nich na arenach wielkich stadionów. Jest bez wątpienia też należy się ogromne podziękowania dla organizatorów, dla Mirka Dębca właśnie osobiście i dla wszystkich jego współpracowników za to, że tak świetnie przygotowali ten obóz i naprawdę zadowolenie tych młodych osób widać na ich twarzach, maluje się i też patrzę, obserwuję rodziców, którzy z ogromną tutaj wdzięcznością składają te uśmiechy wobec organizatorów. A gmina Słubice, tak jak powiedziałem, będzie tego typu przedsięwzięcia będzie zawsze wspierać i na pewno pomożemy finansowo też w kolejnych latach.
Przede wszystkim chciałbym podziękować gminie Słubice, która już kolejny rok dofinansowała to wydarzenie, oraz rodzicom, którzy również wspierają, bo bez tej pomocy na pewno moglibyśmy przeprowadzić dany obóz czy półkolonię, ale żeby utrzymać poziom tego obozu, jeśli chodzi o sprzęt, o jakość wyżywienia, boisk, warsztatów, które nam współtowarzyszą, bo oprócz tenisa była również z nami pani Asia Kania-Jacek, która prowadziła Zajęcia z fitnessu. Trenerzy, którzy są doświadczeni, tak jak trener Arek Tomczyk, który dzisiaj na torze OCR tam z dzieciakami wyczyniał cuda. Także tak mówię, ten wszechstronny rozwój dzięki pomocy też tym organizacjom i również klubom, które co roku z nami współpracują. W zeszłych latach Street Fighters, pole golfowe, w tym roku, tak jak mówiłem, klub tenisowy, również podziękowania dla Sosiru, który przygotował fantastycznie obiekt. Także wielkie, wielkie dzięki, bo bez pomocy instytucji, ludzi, rodziców, no, nie osiągnęlibyśmy tego sukcesu.
Gratulujemy wszystkim młodym adeptom sztuki bramkarskiej i życzymy wytrwałości w realizacji piłkarskich marzeń. Młodzi piłkarze UKS Polonii Słubice również podczas wakacji chcą kontynuować i doskonalić umiejętności w swojej sportowej piłkarskiej pasji. Piłkarskie półkolonie dają taką właśnie możliwość.
Tak, to już u nas drugi turnus. Lipiec jest poświęcony głównie w naszym klubie pod półkolonie. Tak jak już mówiłem wcześniej, w lipcu zajęcia z trenerami drużynowe nie są prowadzone, skupiamy się na półkoloniach. Ci, którym piłka jeszcze nie gdzieś tak, nie powiem brzydko, nie zbrzydła, jeszcze mają chęć po całym roku grania, to tutaj przychodzą do nas. Reszta odpoczywa w lipcu, a my tutaj działamy, tak? To jest drugi turnus, mamy 30 uczestników. Na pierwszym mieliśmy 37, czyli w sumie 67 uczestników podczas naszych półkolonii. No i bawimy się tutaj na boisku, tak jak pan zauważył. No, staramy się, żeby ta nasza pierwsza Polonia miała korzyść z naszych grup młodzieżowych, żeby to w przyszłości fajnie wyglądało. W sierpniu większość drużyn wraca do treningów, część na początku sierpnia, część w połowie. I moja grupa akurat wybiera się na obóz. Jedziemy 19 sierpnia do Trzcianki. Tam również podczas sześciodniowego zgrupowania będziemy się przygotowywać do kolejnych zmagań ligowych, bo sezon będzie zapasem. No i jeszcze pod koniec sierpnia, 31 sierpnia w sobotę organizujemy festyn UKS, czyli takie nasze podsumowanie całorocznej pracy. Będzie to skierowane głównie dla drużyn od Skrzata po Orlika, tych najmłodszych. Będzie fajna zabawa tutaj na boisku głównym, także zapraszam.
Zaangażowanie podczas zajęć i radość widoczna na twarzach młodych piłkarzy UKS Polonii Słubice udowadniają, że piłkarskie półkolonie to bardzo pożytecznie spędzona część wakacji. Żaki, skrzaty, a nawet maluszki z kategorii Bambino regularnie doskonalą swoje umiejętności gry w piłkę nożną. Z naszą kamerą zajrzeliśmy na boisko Słubickiej Dwójki, gdzie odbywał się kolejny trening Słubickiej Akademii Piłkarskiej.
Staramy się, żeby w tym okresie wakacyjnym dzieci miały dużo zajęć, więc w miarę możliwości trenujemy.
Bo mamy świadomość, że jeżeli nie będą z nami trenowali, to być może nie będą za bardzo uprawiali sportu. A ten ruch dla dzieci jest przecież bardzo ważny. Także dzisiaj jesteśmy na treningu naszej najmłodszej grupy. Tak, to są 4-, 5, też czasem 6-latki. I no tak jak widać, cały czas ruszają się, cały czas są w biegu. A co do tych ostatnich turniejów, o które pan pytał, no to udało nam się zająć drugie miejsce w turnieju organizowanym przez pana Mirosława Wrzesińskiego, piłkarski Laur. Tam w kategorii żaków nasza drużyna zajęła miejsce drugie, tak, z czego się bardzo cieszymy. Dzieci traktują tę zabawę jako rywalizację. Kto zdobędzie więcej punktów, kto zdobędzie więcej goli, kto więcej razy piłkę podrzuci, to jest dla nich zupełnie naturalne. Tak? I dzieci lubią ze sobą rywalizować. Faktycznie ostatnio braliśmy udział w turnieju też trójek we Frankfurcie nad Odrą i tam udało nam się zająć miejsce również drugie, przy czym w trójce, która zajęła to drugie miejsce, było dwóch naszych zawodników i jeden zawodnik z UKS Polonia Słubice. Ale to tylko świadczy o tym, to jest myślę fajne, że udaje nam się współpracować, że te dzieci, które tutaj są w różnych klubach, tak naprawdę czy to w szkole, czy też poza szkołą, oni się bardzo lubią, kolegują i że tak powiem, mają do tego właściwe podejście. Na przełomie lipca i sierpnia nasza starsza grupa wyjeżdża na obóz sportowy do Pobierowa. Tak, będziemy tam tydzień czasu odpoczywali, ale też trenowali. Natomiast też pan wspomniał o turniejach 1 na 1. Faktycznie wzorem roku ubiegłego organizujemy zawody 1 na 1. Nazywamy to otwarte Mistrzostwa Słubic w piłce nożnej w grze 1 na 1. I te zawody będą miały miejsce 21 lipca w niedzielę. Zaczynamy od godziny 9. Jest wielu chętnych. Mamy jeszcze właściwie ostatnie 4 wolne miejsca, które chętnie rozdysponujemy.
Gratulujemy młodym piłkarzom i ich trenerom sukcesów i życzymy kolejnych. Stałym elementem naszego serwisu są cotygodniowe informacje dotyczące wydarzeń kulturalnych odbywających się po obu stronach Odry, do uczestnictwa w których chcemy Państwa bardzo gorąco zachęcać.
Bez granic to najlepszy informator o życiu kulturalnym Słubic i Frankfurtu nad Odrą. Sprawdź, bo być może w najbliższy weekend wybierzesz się na koncert, przedstawienie teatralne, operę lub balet. Na koncerty Frankfurckiej Filharmonii obowiązują specjalne czeki, które obniżą cenę Twojego biletu. Kupisz je w Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury. Wszystkie informacje o imprezach kulturalnych w Dwumieście znajdziecie po polsku na stronie internetowej www.bezgranic.eu oraz w wersji papierowej kalendarza. Jednym z najbliższych wydarzeń będzie Novum. Unikalny spektakl audiowizualny, czyli ambitna muzyka elektroniczna, wyrafinowane wizualizacje, wszechobecny uśmiech i świętowanie, do tego fantastyczne, unikalne dekoracje i instalacje artystyczne. Wydarzenie odbędzie się w dniach 26 i 27 lipca w miejscu magicznym i nieoczywistym nieopodal lokalnego targowiska, czyli miejscu, które ożywa raz do roku latem, gdzie woda styka się z naturą, a wszechobecny taniec i dźwięk przejmuje władanie nad ludźmi. Po szczegóły zapraszam jak zawsze na stronę kalendarza. Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na najnowsze wydanie wiadomości samorządowych, których treścią są wydarzenia związane z tegorocznym świętem Hanzy 2024, a następnie na reportaż z centralnego finału 40. jubileuszowego ogólnopolskiego turnieju Piłkarska Kadra Czeka imienia Stanisława Tymowicza, który odbył się w Słubicach. Teraz to już wszystko. Życzę spokojnego, radosnego, ciepłego, to chyba nie muszę życzyć, bo pewno będzie ciepły weekendu i do zobaczenia za tydzień.